Witam serdecznie, tutaj Stil, jest to 344 odcinek z Shakesa. No i na samym wstępie chciałbym wam powiedzieć, że ja jako iż siedzę na L4 cały tydzień, to praktycznie codziennie w tym tygodniu będą streamy, więc polecam zostawić subskrypcję, żebyście dostawali powiadomienia, a w piątek będzie dosyć duży event live'owy, że tak powiem, na którym będziecie mogli wygrać sobie nawet 100 zł, czy tam nie wiem, jakieś będą jeszcze inne nagrody, to zobaczymy, no ale na pewno stówka jest pewna, wystarczy, że będziecie się lekutko angażować w tego streamka i stówka jest na easy. Ale to wszystko będziecie się dowiadywać na streamach po kolei i ogólnie całe info będzie tak na dniach i w ogóle, więc taki evencik, bardziej taki drankowy, śmiechowy, tam jakiś, wiecie, nie uczcie się matematyki przed tym streamem, bo to raczej tam nic takiego ciężkiego nie będzie, bardziej chodzi o dobrą zabawę. A propos dobrej zabawy, to możecie zostawić tu jeszcze łapkę w górę i komentarz pod odcinkiem, na przykład Eastaros możecie skomentować z tego powodu, iż skończyliśmy Eastaros i tak naprawdę zostało nam 5 osiągnięć, tak jak widzicie, bo udało nam się skończyć Eastaros w strefie mroku, czyli tutaj ukończ Eastaros? Nie, tutaj ukończ Eastaros strefa mroku. To nam się udało skończyć, co skutkowało tym, że zdobyliśmy jeszcze 50 osiągnięcie, czyli zdobądź je wszystkie, zdobądź 49 poprzednich osiągnięć. No i pewnie zapytacie, jakie osiągnięcia nam zostały. No zostały nam jedynie inne lochy w strefie mroku, plus jeszcze właśnie kieszenie bez dna, czyli mam odblokować wszystkie 50 slotów w ekwipunku. I się zastanawiam, czy nie zacząć sobie robić tego. No nie? Czy nie opuścić trochę kopalni klejnotów na cześć tego osiągnięcia, czyli tych aż 5 punktów do wszystkich cech, bo mamy i tak dopiero 64 poziom. Chociaż no nie wiem, no ta kopalnia klejnotów, no to jest dosyć fajna sprawa. Więc nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. A propos fajnych spraw i tak dalej, to sobie zaraz obejrzymy te wszystkie walki, które siadły, bo oczywiście tego Eastaraso pokonałem właśnie na wczorajszym strumyku, więc polecam tam być, chociaż ten Shakes będzie troszeczkę rzadziej już na streamach, no bo jak wiadomo trzeba czekać teraz na jakieś update'y, na coś, a z tymi update'ami na razie oni się śpieszyć nie będą, ale zawsze sobie coś tam posiedzimy w tym Shakesie, pogadamy, więc też nie będzie tam żadnej lipy. Questa mamy fajnego, bo to już sobie sprawdzałem wcześniej. Możemy sobie wrzucić tak. To sobie możemy wrzucić, będzie elegancko. Tutaj i tutaj mam jeszcze dwa itemki właśnie od Kowala. Nie od Kowala, od Lożków. Tutaj mam jakiś kiepski właśnie duży klejnot, chociaż ty nie jest kiepski, dobra, bo mi się coś jest taki średniawy, więc to sobie zostawię pomocnikom właśnie do brońki, jak będziemy zmieniać.
A propos zmieniania brońki, no to arenkę już mamy też coraz lepiej wyglądającą, sorka. Możemy sobie zaoferować i za 36 sekund tu wrócić. Aczkolwiek jak wiadomo, no na pewno przez te 36 sekund zapomnę już o tej arence, chyba że będę cały czas o niej mówił. A wy możecie też powiedzieć, o czym wy mówicie, jakie tematy są u was na językach, co jest takie kurcze najbardziej wstrząsające dla was i w ogóle takie tam. Właśnie, <laughs> właśnie tak. Nie wiem, co już mam mówić, więc poczekamy sobie chyba na tą arenkę, czy nie? Dobra, no tutaj już zostało sekundka, więc tak zrobimy. Od razu to ulepszymy, żeby nam się tu robiło i tu już na maksiora walimy. Pewnie się zapytacie, czemu klikam setkami, a nie maksami. Z tego powodu, że po prostu tak mi łatwiej jest trzymać, że tak powiem, jakby to powiedzieć, trzymam dobrą skalę każdego budynku, no nie? Znaczy dobrą skalę, po prostu skalę, którą chcę utrzymać, a czy ona jest dobra, czy nie, no to już mniejsza, po prostu tak chcę sobie rozbudowywać, więc tak rozbudowuję. Prosta piła, krótka gała i w ogóle wiecie, co jest 5. Dobra, to sobie ulepszymy i resztę już zostawimy na zaraz i przejdziemy do tych lożków, które pokonałem. A pokonałem obrońcę w Eastarosie, no nie? Skoro skończyliśmy Eastaros, no to chyba musieliśmy kogoś pokonać w Eastarosie. I aktualnie był to obrońca, ale po obrońcy był jeszcze jeden loszek, który sobie padł i ten obrońca bodajże padł w przeciągu dwóch grzybków. Już na streamie się zakładaliśmy, obstawiamy, za ile on padnie. I po właśnie prośbie, żebyście zgadywali, kiedy on padnie, to padł przy następnym kliknięciu, więc no, jak możecie wy teraz zgadnąć, no to nikt nie zgadł, no nie? A więc taki temek tutaj padł. Czy ja... Czekajcie, nie. Niepalna tutaj była jeszcze. Niepalna, no i to był właśnie boss Astarosa. Ta niepalna też niewiele nam zabrała, w sensie grzybków. Jakieś tam z 30 grzybków nam zabrała, coś tego typu, więc to też nic specjalnego. Daliśmy sobie z nią dosyć szybko radę, no. Moje krytyki tutaj moje krytyki szczwanej uniki nawet się rymuje. I dostała sobie po circe, w cirki dostała i tak właśnie skończyliśmy Astaros, no nie? Więc superancko, superancko. A do tego dołożyliśmy jeszcze Lucjusza czystokrwistego. Czystokrwisty Lucjusz sobie padł. I tutaj no ja kurde zrobiłem chyba najlepsze rzeczy, jakie mogłem zrobić, bo naprawdę patrzcie, co moi pomocnicy zrobili. Moi pomocnicy zrobili niewiele, że tak powiem, no nie? I patrzcie to, 640 milionów zostało zabrane tak o. Proszę państwa, it's very easy, it's very easy for my Demonic, it's very nice, yes. Możemy sobie zakręcić właśnie trochę kołem fortuny, żeby chociaż nie, no zostawię to na eventy, bo tak czy siak to się nam będzie jeszcze budowało 12 dni, jeśli chodzi o kopalnię klejnotów. No a tego drewna nam brakuje 100 tysięcy, ale ciekawe teraz, jaki jest event. Jaki jest event, bo teraz było. Wiecie co, ja sobie to na szybkości sprawdzę, mi to wiele nie zajmie, bo ja mam to dosyć prędko. Teraz było Epiki i Epiki, czy to był Epic Luck, czy Ethers Epic? Ale tak czy siak, albo będzie gold i owoce, albo będzie gold i owoce, albo będzie gold i dusze. Czyli tak czy siak ani to, ani to mnie nie zbawi, ale natomiast w następnym weekendzie będą grzybki, exp, jak to się nazywa? Jezu. Dobra, dzięki, Bunia. Tak to się nazywało? Naprawdę? No, nowy event w grze? How, how? Dobra, ale chodziło mi o klepsydry, o kowala i o toaletę. A w drugim przypadku grzyby, złoto, twierdza, dusze i toaleta, czyli w sumie no twierdza jest tutaj najrzadziej, no nie? Bo twierdza jest tylko dwa razy w tych eventach nowych. Ale no dobra, no będzie trzeba sobie radzić. Będzie trzeba sobie radzić. Nie ma to tamto, my sobie poradzimy. Odbierzemy sobie misyjkę. Odbierzemy sobie misyjkę elegancko. Lożków nie będziemy bić na razie, no bo tak naprawdę marne szanse mamy, a jeszcze musimy coś może na jakimś live'iku porobić i tak dalej, więc to też taka ważna kwestia. Tego lożka mógłbym jakoś tam sobie z nim poradzić, aczkolwiek no jest to cięższa sprawa. Możemy sobie zaatakować hydrę i sprawdzić, czy siądą nam tutaj kryty. Dwa kryty nam siadły. Dobra, i on miał bodajże 58%, my mu zjechaliśmy 3, no nie? Czyli prostą matematyką, gdyby każdy był aktywny w gildii, no to byśmy już go pokonali, no nie? No 50 osób razy 3% byśmy mu zjechali 150%. A z tego, co się orientuję, to on 150% życia nie ma, tylko ma 100, więc byśmy go na spokojnie zjechali. I być może moglibyśmy mieć już podjazd nawet do dziewięciogłowej hydry, no ale niestety no, gramy na takim serwerze, jakim gramy. I ta aktywność jest niestety jaka jest. No jest jak jest, jak to się mówi, jak to mówi klasyk internetowy. Sądzę, że mogę sobie wrzucić tą brońkę do kowala z tego powodu, iż ona mi się w kiblu może zamienić w W broń dla wojownika, co będzie stratą po prostu surowców, no nie? Zrobimy sobie tak. Ile nam brakuje do ulepszenia? Tu mamy... To będziemy sobie teraz ulepszać i żeby ulepszenia to brakuje nam jeszcze tylko 3000. Dobra, tu jutro sobie będę mógł ulepszyć już ten przedmiot, aczkolwiek chyba zrobię to na odcinku. No i trzeba sobie przypomnieć o arence właśnie. Otóż to, żeby nie zapomnieć o arence. Cyk, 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 cyk. Dobrze, że sobie przypomniałem. Więc co, pokonaliśmy Astaros. Zrobiliśmy... W sensie nie spodziewałem się szczerze, że wczoraj pokonam Astarosa, a się okazało, że go pokonałem. Więc bardzo dobrze. <laughs> Takie były moje doznania po pokonaniu tego lochu, były bardzo dobre. <laughs> Nie wiem, czy, ej, to było tak głupie, dwa razy mnie rozbawiło to samo, co powiedziałem, nie? To było, nie. <laughs> Ej, jestem lekko przygłupawy. Lekko, w sensie po prostu przygłupawy. Dobra, ulepszymy sobie tutaj tego gościa i zaatakujemy w podziemiach, żeby nie było. Żeby nie było. I w ogóle na streamku fajną gierkę sobie jeszcze ogrywamy z Wantedem, więc też po Shakesie będzie fajna gierka, bądź co bądź tam już jesteśmy w jakiejś części fabuły, a to taki fajny koopik dla dzieciaczków, nie ma tam w ogóle przemocy, jest bardzo pozytywną gierką, więc polecam oglądać całą z rodzinką. Możecie zatrudnić babcię do oglądania, dziadka, możecie, nie wiem, Hezjuszowi w komentarzu napisać, żeby się oderwał od tego Minecrafta i tutaj z nami pooglądał inną gierkę. I co? To sobie zrobimy później. I później mam nadzieję, że widzimy się na strumyku, no nie? Mam nadzieję, że odcinek się podobał, taki po prostu update co do lożków, a Astaros skończony, dwa nowe osiągnięcia, zostało 5 osiągnięć, więc kurwa dzieje się, jest młyn zajebany. Musicie śledzić tego skurwysyna na S25, więc zostawcie tutaj subskrypcję i widzimy się w następnym kurwa odcinku. Nara!